Hi, hi! Hi, hi! Dobrze, wybierzmy postać. O, oh, god. O. Oczywiście tą ciężaróweczkę wybieramy. Wybieramy logo firmy. Blin! Blin. Trucker. Ja. Jakla. O! Ja! Aber guten nachen Deutschen Landen. Ja, klar. Hi, hi. Hi, hi, game. Ja, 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 a, a, ja, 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 ja. Oh god. No, niesamowity silniczek, no, mocne auteczko. Ja, ruszamy! Ruszamy! Kurde, szybkie to auto. Szybkie. A, bez kierunkowskazu skręt! Ja klar, ja klar. I'm need faster. Lamborghini! Och. Okej. Jedziemy, jedziemy. Szybko, prędko. Rondo! Nie obchodzi mnie rondo. Jadę dalej. Jak można jeździć w tej grze? Ja tego nie rozumiem. Jak ta gra... Jak można grać w tą grę? O, to, to było stworzone dla slalomu. A... No, o, czemu dostaję mandaty? Przecież jeżdżę bardzo dobrze. Bardzo dobrze jadę. Przecież. Kurde. osiemdziesiąt sześć na liczniku. Au! Jadą świry, jadą. O nie. Sora, mam ważniejsze sprawy. Ja muszę jechać. O, jest. Jadę. Stoję dalej na nogach i jadę dalej. Bez kierunkowskazu. Jadę. O nie.
O nie! Ale masz fajny klakson. Wyłączył mi się silnik. Pomocy. Znaczy ja wyłączyłem, ale to silnik mi się wyłączył. Uuu, skręcamy. Jedziemy. Jedziemy. Jedziemy.
Halo, halo, budowa wjeżdża!
Jedziemy. O, ale śmieci jadą za mną.
Budowa! Budowa!
A, a,
Au! Au, au! Uuu!
a.
Głowa w betoniarce!
Jedziemy. Impreza. Albo może jednak nie. Trzeba być poważnym twórcą internetowym. I trzeba poważnie jeździć w grze ciężarówkowej o nazwie Euro Truck Simulator dwa. Jedziemy szybko, nikt nas nie może dogonić. No niech się coś dzieje, bo nuda, co ja będę tutaj nagrywał. Co mnie wyprzedzasz? Śmieciu, no i przecież mnie inni wyprzedzają, no co ty robisz? Mądry jesteś, człowieku. Ja jadę. No co ten robi, jak mnie wyprzedza? Ja... Ja nie mogę jeździć normalnie, bo mnie wyprzedzają. A teraz jedziemy w spokojnym kąciku wolnego starca. Jedźmy, proszę, wolno i ostrożnie. Jadą świry! Ło, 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 ło! Stój! Blia, blin! Stój! Stój! Stop! Stop! Stój! Och! Dobrze. Udało się opanować tą łajbę nieśmiertelności. Co mnie wyprzedzasz? No, nie! Wyjadę! Wyjadę stąd! Wyjadę! Wyjadę! Nie wyjadę! Och. Och. O! Enter! Obserwuj mnie! Thank you! Ja do, ja dojechałem. Dojechałem. Help service. Koszty naprawa. Napraw pokrywa. Pra, to naprawiam! Jolo! Kto nie skacze, ten z policji, wiadomo. Jedziemy. Jedziemy.
No nie, od nowa? Głupia gra! Jeszcze dzisiaj to dowiozę. Tak, do, dowiozę to dzisiaj. Muszę to dowieść jeszcze dzisiaj. Zobaczycie to, że ja to dowiozę. A tu slalomy robić trzeba, bo to jest tak zrobione pod slalomy. Jakby ktoś się pytał. No tak, tu slalomy trzeba robić. O, właśnie tak. No głupi znak! A tu trzeba pod prąd w takim razie jechać, no bo jest zrobione, że slalom. O nie, policja! Takich to się nie lubi! Co jest? Och, blin. Znowu jestem na dachu. Ach. Do jutra dojadę. Obiecuję wam to. Na pewno do jutra dojadę. Musi wyjść to. Musi wyjść. No musi w końcu wyjść. No mu muszę dojechać w końcu. No ileż można wziąć piach do Hamburga. Hamburgera. Hamburger. Mmm, zjadłbym. A właśnie, pra pracodawca, o, ale ci nadszarpie budżet. Napraw. Dzięki. Dobra, jedziemy. Jadą świry, jadą. Au. Au. O, kierunkowskaz wyłączyłem. Nie wiem jak. Jak wyłączyć kierunkowskaz? O, wyłączył się sam. Hej. Co ty robisz, człowieku? Ja miałem tutaj y, pierwszeństwo przejazdu. No co za idioci w tych Niemczech, no. Gorzej niż w Polsce. Gorzej. Polacy to najlepsi kierowcy. Dobra, który z nas pierwszy ucieknie? Ale z ciebie lamus, nie uciekłeś. Znaczy, ale z ciebie człowiek dobry. Nie uciekłeś, nie przestraszyłeś się. Truck of the Year dwa tysiące trzynaście. Trochę przestarzałą ciężarówkę masz. No jakie spowodowanie kolizji? Przecież on we mnie wjeżdża. Przecież ja jestem dobrze. Ja dobrze jadę przecież. Jestem Anglikiem zawodowym. Tutaj jeździ się w Anglii. No co on robi? No co za gnój? Jak lada chwila? Ty, przesuń się! Dzięki, że przesunąłeś. No stań na nogi. No Weno.
Och, god damn it. Na pewno tego nie dowiozę do jutra. W takim tempie. Okej. Dawaj, napraw mi ciężarówkę. Co to jest za muzyka? Chora jakaś. Jedziemy. Jedziemy. Jak tu skacze wszystko. To się nic nie trzyma z siebie. Jezus! Co jest? Zepsuł mi ciężarówkę. Mechanik. Ja pozwę go. Co się dzieje? Dobra, rozpędźmy się. Mamy prostą. A właśnie slalom miał być tutaj, bo jest zrobiona droga do slalomu. Rozpędzamy się. Wchodzimy w czwartą gęstość. No nie no! Nie dojadę do tego miejsca! Jak to? No! To jest nie fair! To jest sabotaż! To jest nie fair! Kiedy ja mam dojechać, jak nie teraz? Sabotaż! Ewa. Już nie chcę, żebyś mi naprawiał ciężarówki, no bo mi zepsułeś ostatnio. To weź, przestań. Dobrze, jedziemy. No, niepotrzebny ten znak. Dobrze, rozpędźmy się. Jedziemy. Już dziesiąty raz. Tą samą trasę. Od mechanika do celu. A byliśmy tak blisko. E! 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 Moje! Tutaj slalom miał być, więc dlatego zjechałem, wiadomo. Ja się nie cykam, ja bym mógł w niego wjechać. Pa, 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 jak tam jedzie. Łamie przepisy, ewidentnie. No jak pod prąd? Jechałem zgodnie z przepisami polskiego prawa. A, a tak. Albo angielskiego. Już mi się myli. No Jezu! O Boże! Sakablet! Wychodzę! Nie podoba mi się ta gra. zero na dziesięć gwiazdki. Yy, jeżeli chcecie więcej, żebym recenzował gry, to dajcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz i żegnam.
Этот style любимый, жгем все в Колбасы, сто пятьдесят ударов тут, пацаны в спортивках жгут. Это школа колбасы, веселее, пацаны. Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Адидас и на Найки.